Zdecydowanie lepsze spotkanie w waszym wykonaniu i także w twoim. Yy, dzisiejsze w porównaniu z tymi poprzednimi, szczególnie tymi trzema porażkami.
No, cała drużyna dzisiaj, dzisiaj super zagrała, szczególnie przez trzy kwarty. Troszkę zabrakło sił. E, może to wynikać z tego, że właśnie, że daliśmy, widać było, że daliśmy z siebie maksa przez te pierwsze trzydzieści minut. E, może delikatne rozluźnienie też się wdarło dzięki temu, <laughs> przez to raczej, a nie dzięki temu e, w tej ostatniej kwarcie i, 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 i gdzieś tam e, pogubiliśmy się troszeczkę na, w końcówce, ale najważniejsze, że wyciągnęliśmy do końca to zwycięstwo i, i teraz czeka nas seria wyjazdowych spotkań i oby to, oby utrzymać tą agresję, szczególnie w obronie.
Co się stało właśnie, że tak, tak często traciliście te piłki, bo sam chyba zanotowałeś sześć strat, to, a, cały, ta, a cały zespół dwadzieścia siedem, chyba że statystycy się pomylili.
No, nie oceniam pracy statystów, statystyków. W każdym razie no, no gdzieś tam w końcówce zabrakło zimnej krwi. A teraz ponieśliśmy trzy porażki pod rząd. Najważniejsze, że teraz ruszyliśmy krok do przodu. A pierwsze zwycięstwo i oby ta seria trwała jak najdłużej.
Co się dzieje z twoimi osobistymi? Zawsze tak było, bo no, słaby, słaby procent, jeden na sześć w ostatnim meczu, dzisiaj też chyba nie było najlepiej. Dzisiaj to jeden na cztery, no słabo.
No, przede wszystkim, że mniej tych rzutów oddaję. Muszę, jest to element, który muszę poprawić i, i póki nie, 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 nie będę zostawał długimi godzinami po treningach i ćwiczył ten element, to będzie to wyglądało tak jak wygl- wygląda. Ostatnio, ostatnio mieliśmy właśnie dużo wyjazdów pod rząd, więc, więc jakby tego czasu było mniej, szczególnie że właśnie jeszcze problemy z halą mamy. Natomiast no, no, jak już, jak już wejdziemy w ten rytm, to, to myślę, że i ta skuteczność się poprawi.
Wierzysz w tą operację awans, bo te trzy mecze chyba tak trochę zachwiały chyba, szczególnie wśród kibiców. Mówili, że co, co się z wami dzieje, no bo przegrywacie mecze z takim Pruszkowem bez walki, tak można powiedzieć.
No, walka, walka, walki rzeczywiście może w tamtym meczu zabrakło. No, no, na razie się zgrywamy. Mamy dwanaście, dwanaście zawodników gotowych do gry na, na wysokim poziomie. Jeszcze, jeszcze nie mamy tego do końca zgranego, tak jak to powinno być. Większość drużyn gra mniejszą ilością zawodników i, i, i łatwiej im się zgrać. Mamy, my mamy dwunastu ambitnych zawodników, każdy chce, chce coś wnieść do zespołu i I póki, póki się, się jakoś ta, to, to, to nie zawiąże w środku, to, to, to jeszcze będziemy, będziemy szlifować na, e, szlifować i będą takie upadki, no ale, ale no wszystko idzie w dobrym kierunku. E, dzisiaj, dzisiaj fajny, fajny impuls dał Adam Parzyk w obronie, a cała drużyna po, poszła za tym i, i, i widać było, że, że w pierwszej połowie, e, że, że w sumie do, do końca trzeciej kwarty przeciwnik miał problem z przeprowadzaniem piłki i, i ustawianiem jakiegokolwiek ataku.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki.